Siemanko! W dzisiejszym odcinku zajmę się dyfuzorem od D T sto dwadzieścia pięć L C trzydzieści cztery X. Rozetnę ten dyfuzor i z jego wnętrza usunę blokady, które prawdopodobnie się tam znajdują, a później zajmę się kosmetyką. Ja zabieram się do pracy, a Was zapraszam do oglądania. Tnę najcieńszą tarczą na rynku. To jest tarcza firmy Tyrolit. Wygląda sobie tak. zero przecinek siedemdziesiąt pięć grubości. No i taki cieniutki zostawia ślad po sobie. I ja później zastosuję tutaj wzdłużnie włożę drut z migomatu, żeby mi idealnie uzupełnił tą szczelinę. Nie chcę spawać bezpośrednio, bo będzie mi tam wpływać do środka. To zaburzało spali-, y, przepływ spalin, a tak praktycznie idealnie po rozebraniu jeszcze krawędzie wyszlifuję, żeby to, to cięcie było bardzo precyzyjne i później złożenie tego z powrotem. I dobra, dyfuzor mam rozcięty. Tu widać ten zawirowywacz. Taki lejek z rurką. No trzeba go wyciąć. Tu są jeszcze takie, taki wkład jest tłumiący. Tu jakaś wełna czy coś w tym stylu. Prawdopodobnie, żeby się to nie nagrzewało za bardzo. A główne założenie to chyba po to, żeby tłumiło. Także takie dwa w jeden, dwa w jednym. Nie dość, że dyfuzor, to jeszcze tłumik. I co? Co wam mogę doradzić? Na pewno, teraz już wiem. Tutaj są takie zagłębienia. Widać te zagłębienia. Radziłbym to porozwiercać przed rozcinaniem, bo tutaj zgrzana jest do tego taka przegroda. No. Czyli jakby ta przegroda się uwolniła, byłoby to na pewno łatwiej rozebrać. Ja rozbierałem to w ten sposób, że tutaj wbijałem śrubokręty i rozcinałem te blachy, bo one tu w środku trzymały. Jeszcze prawdopodobnie sobie tą część odetnę, bo nie wiem, zobaczę, jak będzie mi o to wychodzić. Bo jeszcze tak myślę, żeby wszystko tutaj wyszlifować na gładko w środku i wypiaskuję to, żeby to było czyste. Dyfuzor mam już porozcinany. Tyle badziewia wyciągnąłem z niego. Tu był i taki zawirowywacz w kształcie lejka i były w tym najszerszym miejscu dodatkowe blachy. Te blachy też wywaliłem, mimo że było trudno, ale wywaliłem.
E, I była taka coś jak wełna mineralna, jak coś taka, może jak wata szklana. Coś takiego, pewnie rodzaj wytłumienia. To też wszystko powyciągałem. E, te drugie e, blachy w najszerszym miejscu, ja powiem wam, dlaczego wyjąłem. One prawdopodobnie w tym miejscu są po to, żeby wzmocnić to miejsce przy upadkach, żeby się tak łatwo nie wginało. I teraz tak, jest taki sposób na prostowanie dyfuzorów, pewnie większość wie jaka, czyli zatyka się z dwóch stron dyfuzor, podgrzewa gazem i to podgrzane miejsce, jak się wtłoczy powietrze pod wysokim ciśnieniem, znaczy wysokim, tam jest konkretnie określone to ciśnienie, rozgrzewa się wgniecenie do czerwoności palnikiem i ono się prostuje. I teraz tak, jeżeli zastosujemy taką metodę, a będą w tym miejscu dwie blachy, to on się wyrówna, ale tylko z zewnątrz. W środku dalej będzie to zagniecenie. Dlatego się nie wyrówna, że ta blacha nie jest szczelnie przyspawana. Ona jest zgrzana w paru punktach i, i to wszystko. Dlatego ja to wywaliłem i kiedyś w razie e, upadku, w razie wgniecenia będę mógł sobie tą metodą e, palnika i ciśnienia będę mógł sobie to wyprostować. No czy nawet jak sprzedam, no to następny właściciel, ale będzie to już ogarnięte. Tutaj tak, e, widać, że dużo otworów jest. Rozwiercałem sobie nity, jest dużo łatwiej. No teraz będę musiał to zaspawać, będzie trochę z tym roboty, ale, ale mi było łatwiej. Tak to wygląda, tu pościągane wszystko, teraz to jest leciutkie. Nic to nie waży teraz praktycznie. A reszta wygląda tak. Cięte było w tym miejscu. Widziałem, że inni tną tutaj. Tu by było ciężko podejść kątówką, trzeba by jakimś brzeszczotem. Ale generalnie nawet jak się tu utnie, to przy rozwierceniu tych zgrzewów da się tam dostać, dobrać. Dobra, no to ja teraz sobie wypiaskuję go w środku, ile dam radę. No i zobaczymy, jak wyjdzie. Otwory powstałe przy rozwiercaniu zgrzewów zaślepiłem sobie przez wspawanie łebków od gwoździ. Te łebki były trochę za duże, to je oszlifowałem i, i dodatkowo wyszlifowałem taki kąt, żeby tam ładnie mi spaw wpłynął. Sami przyznacie, że nie wygląda to ani estetycznie, ani zachęcająco. Sporo z tym roboty, ale niestety nic lepszego nie przychodzi mi do głowy. Już po obcięciu samych czubków gwoździ zaczyna to mieć ręce i nogi. Teraz to oszlifuję. Zobaczymy, jak wyjdzie. Trochę czasu upłynęło, ale można powiedzieć, że temat tej pokrywki już mam za sobą. Zaspawane, wyszlifowane, zapolerowane szczotką drucianą, żeby tu przepływ był, żeby to było wszystko gładkie.
Tak wygląda z wierzchu. Jeszcze później to wypiaskuję, żeby to wszystko było matowe. Żeby się taka fajna strukturka zrobiła. I się to pomaluje. Idę teraz resztę spawać otworów. Przyszła pora na prezentację efektu końcowego. Tak mi to wyszło. Właściwie to jeszcze nie jest efekt końcowy, ale tu już niewiele się zmieni, bo na opakowaniu z farby jest napisane, żeby nakładać w dwóch warstwach, a po pierwszej wygrzewać w temperaturze minimum stu chyba sześćdziesięciu stopni. Yy, dlatego na razie mi to się tak utwardzi powierzchniowo przy temperaturze panującej takiej, jak jest na zewnątrz. A później to wygrzeję. Podejrzewam, że albo tam opalarkę włożę, albo, albo palnik gazowy, żeby się to utwardziło. I jak się utwardzi, to położę na to jeszcze jedną warstwę. Kilka etapów pominąłem. A to dlatego, że kończyłem to wczoraj, już północ się zbliżała, to była sobota. No nie chciałem w nocy, raz, że już po dwudziestej drugiej było, cisza nocna, a dwa, że no niedziela, już nie chciałem, nie chciałem, żeby mi to się przeciągnęło, dlatego pewne etapy tu pominąłem. No ale co, mniej więcej chyba wszystko widzieliście, jak zrobiłem. Dzisiaj pewnie zrobiłbym to drugi raz, gdybym to miał robić drugi raz, zrobiłbym to pewnie inaczej. <clears throat> Chciałbym e, o tutaj aż do tego miejsca jakoś tu bym przeciął, bo <clears throat> jak się zaspawuje te dziury po, po zgrzewach, no to tu można było z dwóch stron zaspawać. I jak się tu zeszlifuje, to z drugiej trzyma. A kurczę, tutaj no tak słabo zeszlifowałem, bo tam z drugiej strony nie ma spawu. Dlatego tak to. No i tutaj jeszcze ten mój spaw, trochę mało estetyczny, no ale nie jestem spawaczem. Nie pracuję jako spawacz na co dzień, dlatego jest jak jest. Pewnie w motocyklu nie będzie to zbytnio widoczne. Zresztą i tak się zaraz zabłoci to wszystko. No jeżeli by ktoś to robił, to ja raczej bym polecał dać to do jakiegoś ślusarza, spawacza, żeby, żeby on to zrobił estetycznie. Podejrzewam, że nawet migomatem zrobiłby to lepiej niż ja. Najlepiej jak ktoś ma już takie wymagania estetyczne, dać do kogoś, kto spawa tigiem. Wtedy ten spawik będzie estetyczny i ładny.
Także tak, trochę mi z tym zeszło, bo robiłem chyba ze trzy podejścia. U mnie trzy podejścia to jest e, trzy soboty, a co drugą jestem w warsztacie, także, także no ponad miesiąc. No ale jest, już ten etap mam zamknięty. Teraz powoli będę mógł się zabierać za, za silnik. Tyle w dzisiejszym odcinku i do zobaczenia w następnym. Trzymajcie się, cześć.